Spotkanie wystąpiła dzisiaj gościnnie w roli libero.
No dokładnie. <laughs> Podsumowanie. No mecz nie układał się niestety po naszej myśli. Strasznie dużo błędów z naszej strony, jak brak przyjęcia i wiadomo, że od tego się zaczyna. Całe szczęście, <laughs> mieliśmy bardzo dużo szczęścia w końcówce i udało się to wyciągnąć i bardzo dobrze. Cenne są te 3 punkty.
Można powiedzieć, że dokładnie, można powiedzieć, że no wyciągnęliście sami siebie z beznadziejnej sytuacji w tym momencie.
Dokładnie, no niestety od dłuższego czasu jesteśmy w tak powiem beznadziejności i zastanawiam się, jak to zmienić, ale fajnie, że wyciągnęłyśmy wnioski i to przyniosło efekt w końcówce, całe szczęście.
Przed Wami jeszcze dwa spotkania, wyjazd do Wodzisławia Śląskiego i być może decydujący mecz z Dębowianką na własnym parkiecie. Ale jest jeszcze chwila przerwy, zanim te dwa mecze będą.
Dokładnie. No tak, może nie wiem, może ten weekend bez grania jakoś przysporzy się na plus drużynie. Każdy jakoś tam może odpocznie trochę i przemyśli sobie różne sprawy i mam nadzieję, że dwa pozostałe spotkania no, padną naszym łupem.